Nothing ends, nothing ends. Rise, rise. Do you remember? Do you remember? Rise, real flesh. Do you remember? Do you remember?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry Journey. Nic nam nie pozostało, jak iść dalej. Dalej w samotności, w skrajnych warunkach. Ale coś czuję, że jesteśmy coraz bliżej celu. Coraz bliżej, naprawdę. Oj, nawet kroczka nie idzie zrobić, jest, są takie warunki. Ale musi dać... <gasps> Czy wy to widzicie? Pytanie. Pytanie. Czy wy to widzicie? Bo ja jestem zdumiony, ja dopiero teraz zobaczyłem. Nie wiem, czy wcześniej też tak było, ale mój szalik zmalał. Jest malutki, jak, jak synka. Gwiazdka. I co teraz zrobić? Będę musiał jeszcze raz na nowo zbierać? No nie. I teraz już kom- kompletnie zostałem z niczym. Aj. Już teraz nie mam nic do stracenia, idziemy do przodu. Co tam, jak rączki? Nie mam rączek. Jak nóżki. No nóżki odmrożone. No i co z tego? Nic. Pomimo tego wszystkiego trzeba... Trzeba dojść, dojść. No szybciutko przebieraj tymi odmrożonymi nóżkami. A tu już nie ma wiatru? Nie, no jest. Aj, aj, aj. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się, to jest strasznie. Niewesoło. Nie wiedziałem, że tak biednego, nie wiem jak go nazwać, ale bohatera będzie gra tak poniewierała na prawo i lewo. Nie. Wow! Nie! Czy ja spadłem? Gdzie to teraz jest? To może ja miałem spaść? Nie mam zielonego pojęcia, co się stało teraz. A, chyba dobrze zrobiłem, mam wrażenie. Bo tutaj będzie lepsza droga i możliwość dostania się wyżej dzięki naszemu doładowaniu szaliczka. Tylko już ten szaliczek to jest taki malutki.
Ale dobrze, ale dobrze. Gdzie mnie to teraz... O proszę, mam wrażenie, że to była szybsza droga. Super! Ha! Jednak, wiecie, no przypadkiem, przypadkiem, ale liczy się efekt. O, coraz bliżej święta. Coraz bliżej święta. Polana poczęta, polana poczęta. Nie, już kompletnie mi zabrało. Jestem goły. <laughs> Patrzcie, najpierw moje marzenia tutaj umarły, a teraz czas na mnie. Taka jest kolej rzeczy. Dawaj. Nieważne, że tobą poniewiera na prawo i lewo. Byle do przodu. O to walczyłeś. O to walczyłeś. Pioruny biją, jak na końcu świata. A ja dalej kroczę. Dalej kroczę. Nawet nie czuję oddechu, nie czuję wytchnienia, nie czuję płuc, nie czuję serca, nie czuję wątroby, nie czuję śledziony. Nic nie czuję. Ale idę. Żeby może znowu kiedyś czuć albo zostać w tym stanie na zawsze. W stanie stazy, tak zwanej śmierci. Niech biją pioruny. Teraz czuję się jak w swoim żywiole. Jak w swoim żywiole. I proszę. Ucichło? Czy to dopiero preludium tego, co mnie czeka? No, pokaż jeszcze siłą natury, co masz na mnie, przeciwko mnie. Nie bój się, nie bój się, bo ja się nie boję. Nie złamiesz mnie. Jeszcze parę kroków. Na pewno jeszcze tylko parę kroków. I to jest właśnie szaleństwo. Czyli robić to cały czas, oczekując innego rezultatu. A, tak parę kroków wcale mnie nie przybliżą. Będzie tylko gorzej, taka jest prawda. Ale to robię. Ale to robię. Ale to robię. Ale to robię. Ale to robię.
Bo jestem właśnie szalony! I nic mnie nie powstrzyma, nic na mojej drodze. Choćby nie wiem, co pozostawiało na mojej drodze. Czy siłę natury, czy śmierć, czy wrogowie, nic mnie nie powstrzyma, nic mnie nie zatrzyma. Właśnie ja jestem szalony. I o to walczyłem. I będę walczył dalej. Do końca moich dni, aż do śmierci. Będę walczył, żeby latać, żeby cieszyć się tym wszystkim, żeby być tym, co jest mną. O tak.
Wybaczcie, ale ta przecudowna część odrodzenia nie wymagała najmniejszego komentarza. Sam najwyraźniej własnej woli porzuciłem już szalik, nie jest mi potrzebny. Czyżbym dotarł już do celu mojej podróży? A może to dopiero początek? Nie wiem tego. Zaraz wszystko się okaże. Jak myślicie? Jak myślicie? Ja myślę, że, że nie wiem. <laughs> Ale ja przynajmniej, ale ja naprawdę wiem, że nic nie wiem, bardzo mało wiem. Ale czasami nie liczy się to, co się wie. Tylko że właśnie w ogóle się kroczy.
Jak tu i teraz, coraz bliżej. Coraz bliżej. Coraz bliżej. Już zaraz tam będę. Zaraz tam będę. Na szczycie. Byłem tam u dołu i widziałem to. A teraz tam jestem. Tam jestem. Jestem tutaj. Szczerze, mam być szczery? Ja mam ciarki. Naprawdę mam ciarki. Uff. Nie, nie wiem, co mam powiedzieć. Czy wysnuć jakąś hipotezę na temat znaczenia tego wszystkiego? Też zostawić to bez komentarza. Właśnie nie bez powodu mówiłem, że ta gra jest próbą sztuki.
No, no oczywiście próbą, próbą w tym środowisku, czyli w środowisku gry komputerowej, ale jak najbardziej jest sztuką, bo, bo tych hipotez może być nieskończenie wiele, tak jak, nieskoń-, tak jak tyle, ile jest ludzi na świecie. I o to chodzi ze sztuką. Sztuka nie musi się podobać, ale sztuka, jej sensem jest to, żeby każdy, każdy na każdego jakoś wpłynęła i na każdego wpłynie inaczej. Jej, jej nieskończony wachlarz sensu tego, co prezentuje i refleksji, które wzbudza w ludziach. I tu tak jest, tu tak jest, ja na to patrzę i nie dość, że to jest piękne, to jeszcze no, wzbudziło to we mnie wiele, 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 wiele emocji, chęci zrozumienia tego, zagłębienia. Ale i tutaj nie ma dobrych i złych odpowiedzi. Każda interpretacja jest dobra. No i na, no i na krótce postaram się ją wysnuć. Wydaje mi się, że ta droga naszego głównego bohatera to jest nic innego jak życie. Jak życie. Na początku uczymy się, idziemy, po prostu idziemy, uczymy się. Później zdobywamy doświadczenie i bagaż życia, który daje nam nowe, zupełnie nowe możliwości, które, tak jak w tej grze, można przyrównać do latania. Po prostu prędzej czy później możemy latać. I wiele ludzi jest nieszczęśliwych, uważa, że życie ogranicza, ale tak naprawdę to tylko wyobraźnia i głowa ogranicza. Bo niektórym wystarczy, niektórzy nie są w stanie latać, bo nie pojmują, jak tego robić. Bo niektórym, niektórym drugim potrzeba naprawdę niewiele, żeby latać. A latanie, powiedzmy, że w, w tym kontekście, w jakim ja mówię, jest określeniem szczęścia. Później zostaje nam to odebrane. Powoli, powolutku, po części odbierane możliwość latania, bo już serce szybko się zużywa pod, pod kątem emocji, a, a na ciało wkrótce przestajemy chcieć w ogóle patrzeć. Ale musimy, pomimo tego wszystkiego, dotrwać i kroczyć dalej. Bo prędzej czy później i tak dojdziemy do tego celu.
Odrodzenie. No tak. Jacyś ci kompanii, jak, jakich spotkałem w trakcie gry, nie wiem, co to jest. No. No i nic się nie dzieje, jak dojdziemy do końca. Zupełnie nic się nie dzieje. Następuje, tak jak to mówił achievement, odrodzenie. No cóż, słowem kończącym, nie sądziłem, że to będzie tak krótka seria, ale jednocześnie, jednocześnie tak wartościowa i zapewniająca tyle emocji, tyle emocji, bez użycia jakichkolwiek słów, czy nawet znaków, znaków. No cóż, mogę powiedzieć, już naprawdę nie będę rozwlekał się. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, że doświadczyliście tego ze mną. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Nothing ends. Nothing ends. Riots! Riots! Do you remember? Do you remember? Riots! Real flesh! Do you remember? Do you remember?